O, ja pieprzę. Popatrzyłem na E Q. Witam, cześć panowie, cześć panie. Siema. Co robisz? Drewno teraz. Na narzędzia. Zbieram. Kurde. Coś za szybko na dół idę. Tak szybko to chyba jeszcze nie wyszedłem. I do lawy? A, i do lawy. Forteca zaraz obok tego. Rób fortecę? Nie. Dokładnie tam na skos jest. Oj, przeprawa czeka nas. Do tamtej wyspy. Ja pieprzę. Jestem. siedemnasta minuta bastion. Ile ja tu szedłem? dziesięć minut chyba tu szedłem. Ludzie w dziesięć minut grę kończą, a ja dziesięć minut z Nethera do bastiona się próbowałem znaleźć. Ui. Nie tu. Tu. O kurna. No nie mogłem zobaczyć to troszeczkę od innego kąta i bym miał już... Chociaż nie, bo to by nic nie dało akurat.
Ale to by nic nie dało, to by nic nie dało, nie dałoby nic, to by nic nie dało, nie dałoby nic.
W tamtym przypadku. O, secik zaraz będzie. Mending, wszystko jest. A czy one się nie zrespiły wszystkie tu i mogę im od razu zacząć rzucać? Ty, ale jajca. Coś tu się wyprawia. Dobra, zróbmy tak. Pyk, pyk, pyk. Masz. Oj, problem jest. Ja ci pomogę. Chodź, maleńki. Ale burdel jest. W Q. Idą, idą, idą. Osp, ogar. Dobra, wystarczy. Opsa potrzebuję i będę miał wszystko. Osiem opsa, dobra, idziemy po skrzynki, bo tu, tu nie wytradujemy tego. Dobra, jadymy. O, ja pieprzę. Popatrzyłem na E Q. Git. <laughs> Nie no, weź się. Kurwa, czemu ona... Czemu ta forteca musi być zawsze w tak pojebanych jakichś zawijasach? No czemu?
Czemu?
Pokaż mi fortecę. No wygląda, jakby miała być tu, naprawdę. Wygląda... Ile ja mam czanków, że nic nie widzę? I mam cię. Jest. Dobra, i teraz czas koncertowo się wypier... A nie, byłam potem. Lecimy tam na samą górę. Trzeba przycelować? Albo nie.
O, dobra, telemarkiem, ale wylądowałem. E, szukamy spawnera. No nic. Ty, portal jest! Kurwa! Ja sobie, to jest, to jest ten run, mi się...
Cześć, czy ktoś może mi wytłumaczyć, czemu jak Gucio sprawdza chunki i wie?
Nie, no nie, no nie, no nie, no. Chwila, ale łóżek jest nasranych. No nie może się nie uda. Teraz blaziki trzeba uwalić. Jest blazów jakiś jeden, ale kurde, nie wiem, czy jest spawner, bo blaze może być bez spawnera chyba zrespiony, czy nie? Jest spawner, dobra. Trzeba trafić w tą wieżę. Dobra. O kurwa. Mam, ale jeszcze na zapas bym wziął jedną. Chociaż może lepiej nie, bo się odjebie. Nie pęknie oko, dobrze zmierzę. Jak dobrze zawieje, to jeszcze się uda. Dobra, i teraz tak. Odpalam ten program i teraz tak, mierzymy. Chwila, zrobię symulację. Pierw się dawało, rzuca, rzucało się okiem, zmniejszało się fowa.
Ale co?
Jak się fowa zmniejszyło, to celownikiem na to i niski ten i F trzy plus C. Zrobię F trzy plus C, żebym w ogóle zobaczył, czy łapie program. F trzy plus C. Dobra, łapie. Dobra, no to jadymy. Czas strollować runa. trzy, cztery. To i ponoć się robiło coś takiego, że się kątem ustawiało tak, tak. Oj, oj, oj. Dobra, powiedzmy. Pomiar szesnaście procent. Pójdź w lewo sto trzy bloki lub w prawo sto sześćdziesiąt pięć bloków. O.
Jaja to będa jak perła pęknie i zabraknie do portalu, ale najważniejsze, że piętnaście sekund zaoszczędzone na dropieniu, to jest właśnie to mini maksowanie i optymalizacja podejścia.
Czekaj. Tu. Um. Okej. Ja pierdolę. <laughs> Jeszcze raz, trzeba od nowa to zrobić. Okej. No jest. I teraz tak, do lewej strony źrenicy ustawiam tą stronę celownika, tą, środkową, prawy środek. I F trzy plus C. No kurde, no. No jest idealnie. Nie da się. No pa nawet teraz, na, jak na pauzie jest. Zobacz, gdzie jest celownik. No nie da się, kurde, lepiej. Dobra, przejdź w prawo sto cztery bloki. Idę, no co no. Nie w to lewo, w to lewo. Git, widzisz? Czekaj. Tak.
Okej. Opcje, controls. siedemdziesiąt procent jest. W prawo siedemnaście bloków i będę miał dziewięćdziesiąt pięć procent pewności, ale jak daleko to jest? O kurwa, dwa tysiące kratek. No do Netheru idziemy. Co? <laughs> Jezus Maria. Jak to, jak to, jak to wyjdzie, to to będzie cud świata. Robimy portal do Netheru. Mm, to już mam opanowane, więc tu nie strach. A może mi sobie żelazo ogarnął, jak już jestem w wiosce. Dobra. A, a nie mam opsa, żeby skrafcić portal tam dalszy, jeszcze jeden. No to, to zrobimy przygodę łódką. Reset? Żaden reset. Sub godzina lecimy. Jest trzynaście minut, żeby to zrobić. <laughs> Lecimy po pierwszy pewek. Płyniemy, ale będzie. Ja to widzę w endzie chujowo rzucisz perłę i smok cię na barana wywiezie. No dobra, ale wtedy mam kolejną perłę, żeby się dostać na ziemię. Jak smok po starcie od razu się wpra... Kilka warunków jest. Nie mogę być zakopany. Smok musi prawo, prawo skos polecieć front wieżę i wieża nie może być za wysoka. Trzy warunki muszą być spełnione. I endermany muszą <laughs> spać. No albo nie patrzeć na nie. <laughs> No. Kurde. E, chwila, bo się tu gadka szmatka. tysiąc czterdzieści cztery. Dobra. A ty, a ja mam kilo w... Spróbujmy, zobaczymy, co to będzie. Wdech i jadymy. O, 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 o. Ale jajca. <laughs> Nie no. Już strach ręce parę. F trzy wyłączam. Nie mogę. Popiel. No nie, kurwa, no nie <laughs> mogę. Jest ich za dużo. Jakim, jak, jak bez broni? Jak? <laughs> No nie mogę. Jak mam to bez broni zrobić? Miecz mi daj. Kobel. Ale jajca, ty. Kurwa mać. Trzy minuty jest, żeby go zrobić. Dobra, trzeba se przygotować wszystko. Zróbmy tak. Jeden, dwa, trzy. Tos dam pod R. Bloki budulcowe pod... Tylko trochę wolne są one. Po tych nie zrobię w powietrzu go. Czyli tak. Jak się zrespię, insta perła pomiędzy dwie wieże, po prawe, dwie prawe wieże. I jak będzie przy prawej wieży i wieża nie będzie za wysoka, to się wspinamy na górę. Nie ma go. Nie zrespił się w tym miejscu, gdzie chciałem. Tak, tak. Dawno tego nie robiłem, przyznam. Nie mogę postawić się, kurwa!
Nie widzę jego głowy. Nie widzę głowy jego. Problem. Nie wiem, czy jest jak to zrobić. Chyba nie. Dobiłbym go. Ja pierdolę. Dobiłbym go chyba. Czemu, czemu chyba jego nie widziałem? I taki hitbox, on się tak kręcił dziwnie, że to się we łbie nie mieści.